Wielokrotnie wspominaliśmy już o rozmaitych nazwach miejscowych z terenu dzisiejszego Jaworzna. Była więc Jerozolima, Chrusty, Podłęże, był także Pechnik, Olejki, a nawet Goła Suka. Dzisiaj więc kontynuujemy wątek związany z nazewnictwem właśnie. Udajemy się w związku z powyższym na jaworznickie Warpie. Co do zasady położone jest na osi dzisiejszej ulicy Świętego Wojciecha, pomiędzy ścisłym centrum miasta a Sodową, bądź jak chcą niektórzy, Sadową Górą. Co to za miejsce owe Warpie, skąd się wzięła jego nazwa i jakie jest jej pochodzenie? O tym historyk Jarosław Sawiak.
Jaworznickie Warpie w szerszym kontekście stanowi część jaworznickiego Śródmieścia, aczkolwiek nazwa ta nie jest typowa tylko dla naszego miasta, ale występuje w zasadzie wszędzie tam, gdzie mamy do czynienia z górnictwem rud cynku i ołowiu. Spotykamy się z taką nazwą w Sławkowie czy w Olkuszu, a jedno z osiedli w Będzinie nazywa się właśnie Warpie. To jaworznickie Warpie ulokowane jest generalnie wzdłuż osi ulicy Świętego Wojciecha. Składa się na nie ulica Galmany, zresztą Galmany można powiedzieć, że stanowią tak zwane, tak zwaną subdzielnicę Warpia, jeżeli można się tak wyrazić, ale Warpie składa się również z ulicy Wapiennej, Wysokiej, Francesco Nullo czy Północnej. Pytanie, skąd w ogóle wzięła się taka nazwa Warpie? Otóż słowo Warpie, wcześniej funkcjonujące w dziewiętnastym wieku jako tak zwane Worpie, wywodzi się z języka niemieckiego, najprawdopodobniej z wyrazu, z wyrazu war, warfen, które oznacza rzut, rzucić, wyrzucić, odrzucić. O jakie wyrzucanie i odrzucanie w tym przypadku chodzi? Otóż ta jaworznicka nazwa Warpie jak najbardziej wiąże się z dziejami górnictwa rud cynku i ołowiu, przede wszystkim najprawdopodobniej rud cynku. Nie można wykluczyć, że na tym właśnie terenie górnictwo kruszcowe funkcjonowało już od średniowiecza, natomiast z całą pewnością funkcjonowało w stuleciu dziewiętnastym i w stuleciu dwudziestym. Natomiast co konkretnie oznacza nazwa Warpie i dlaczego pojawia się ciągle właśnie na terenach związanych ze wspomnianym ze mnie, ze, przeze mnie górnictwie? Otóż Warpia jako tako, można powiedzieć w takim skrócie myślowym, to po prostu hałdy. To po prostu usypiska skały płonnej, najczęściej usytuowane w bezpośrednim sąsiedztwie szybów i szybików. I rzeczywiście na jaworznickim Warpiu, czy w rejonach tak zwanych Galmanów, takie szybiki i szyby drążono regularnie, głównie w poszukiwaniu rud cynku. Były to szybiki pionowe, wyrobiska poprzeczne, poziome, czasami w układzie przekątnej.
Natomiast zazwyczaj były stosunkowo płytkie, sięgały dwudziestu, trzydziestu, góra czterdziestu metrów, a najczęściej granicą eksploatacji było po prostu, były po prostu wody gruntowe, które albo utrudniały, albo uniemożliwiały dalszą eksploatację. I co oznacza owo słowo warpie? Otóż kiedy drążono urobek w danym wyrobisku, no to oczywiście wydobywano albo galenę, głównie ołowionośną, albo właśnie galman, yy, czyli rudę cynku. Yy, urobek ten oczywiście wydobywano na zewnątrz i transportowano dalej, ale z tą skałą płonną, z tym odrzutem coś przecież trzeba było zrobić. Co robiono? A mianowicie wyrzucano na zewnątrz, zazwyczaj w bezpośrednie sąsiedztwo szybu. I właśnie tą skałę płonną, usypaną zazwyczaj w bezpośrednim sąsiedztwie szybu, nazywamy tak zwanymi warpiami. Jeżeli przyjrzymy się na klasyczne warpia, na przykład w ramach skanu metodą LIDAR, to te warpia można powiedzieć, że przypominają swego rodzaju obwarzanki, bo z jednej strony w środku mamy coś w rodzaju takiego ciemnego otworu, czyli zasypaną lunetę szybową, natomiast wokół tej tak zwanej lunety szybowej mamy pewne zgrubienie i to zgrubienie to jest właśnie usypana skała płonna, będąca odrzutem po górniczej eksploatacji. I tak rzeczywiście jest w przypadku między innymi jaworznickiego warpia, ponieważ zarówno w dziewiętnastym, jak i w dwudziestym stuleciu drążono tam szyby, szybiki, znajdowały się tam mniejsze lub większe hałdy, które określano właśnie warpiami. Zresztą a propos wspomnianych przeze mnie tak zwanych galmanów czy ulicy Galmany, warto wspomnieć, że rzeczywiście funkcjonowała tam kopalnia cynku, tak zwana kopalnia Rudy Jaworzno, która najpierw funkcjonowała w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden trzydzieści jeden, potem w latach czterdziestych i pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Niestety za każdym razem swój żywot kopalnia ta kończyła wraz z dość drastycznym spadkiem cen cynku na rynkach światowych. Ale rzeczywiście taka kopalnia na jaworznickim Warpiu, na jaworznickich Galmanach istniała. Takim naczelnym, głównym szybem był szyb Felix, do którego dobudowano po drugiej wojnie światowej okazałą wieżę wyciągową, która górowała nad okolicą do lat siedemdziesiątych. Dopiero około połowy lat siedemdziesiątych wieża ta została rozebrana. Więc nazwa Warpie czy nazwa Galmany nie jest przypadkowa, ale wiąże się zdecydowanie z tą górniczą przeszłością ziemi jaworznickiej, a konkretnie samego Jaworzna. Przeszłością, która być może sięga już średniowiecza, ale z całą pewnością obejmuje dziewiętnasty wiek, wiek dwudziesty i stanowi taką, a propos nazewnictwa, pamiątkę po właśnie tym górnictwie, które przecież z historią Jaworzna i całej ziemi jaworznickiej jest jak najbardziej tożsame.